Dzień dobry. Witam w kolejną środę i chciałbym Was zaprosić do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzisiejszym bohaterem będzie nasz kowal Paweł. Serdecznie zapraszam. Dzień dobry, to jest Paweł.
Dzień dobry.
Paweł jest tutaj kowalem w stajni Karlikowo. Przyjeżdża tutaj podkuwać konie. Kilka słów o tym, co, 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 co ty tutaj masz na tym samochodzie.
Mam, generalnie mam bałagan. <laughs>
<laughs> No dobra.
Mamy podkowy dla koni różnego rodzaju, aluminiowe, stalowe,
Aha. Aha.
różne rozmiary, modele.
Modele, no czyli, czyli to tak jak kurczę z kobietami, że możesz sobie kurczę szpilki założyć?
No każdy koń generalnie potrzebuje innej podkowy, ten do skoków czy do zaprzęgu potrzebuje inną podkowę, czy do ujeżdżenia tak samo, nie?
Mhm. A,
Generalnie są to podkowy jakieś tam e, standardowe.
a mógłbyś pokazać, które są do skoków na przykład? Tak wiesz.
Ja je przerabiam potem na kowadle.
Aha, rozumiem.
Aczkolwiek to jest przednia podkowa, to jest przednia podkowa i to jest przednia podkowa.
Aha.
I one wszystkie są inne, inne zastosowanie, powiedzmy.
Każda jest inna, wie.
Każda jest inna, nie?
Mhm.
Inna.
To mobilny warsztat, normalnie wszystko jest na nim.
No kiedyś było tak, że się do kowala jeździło, nie?
No.
A teraz kowal przyjeżdża na stadniny. Aczkolwiek na dużych stadninach był zawsze kowal.
Mhm. E, Paweł, a jak często się podkuwa konie? Co jaki czas?
Co sześć do ośmiu tygodni. W zależności od tego, co robi, jak zużywa podkowy, jak sobie właściciel życzy.
A, rozumiem. Ale takie laickie bardzo pytanie z mojej strony. Po co się podkuwa konie?
Głównym celem podkowy jest zabezpieczenie kopyta przed ścieraniem. Takie było w założenie wymyślenia podkowy.
Aha. Mhm, mhm.
No, a potem były już jakieś inne tam y, rzeczy, antypoślizgowe, można ortopedyczne rzeczy robić z tym.
Rozumiem. I ty to wszystko, że tak powiem, robisz. A ile lat, ile lat już pracujesz w tym zawodzie?
Yy, w tym roku piętnaście lat.
Ja cię nie mogę. A gdzie, gdzie, gdzie można, a gdzie można się nauczyć kowalstwa?
<laughs> Na dzień dzisiejszy, żeby się nauczyć podkuwać konie, trzeba się chwycić jakiegoś kowala, który podkuwa konie.
I, i,
Najbez, najszybciej się wtedy człowiek nauczy i od razu, powiedzmy, wchodzi w rynek, nie?
a jak to było w twoim przypadku? Od kogo się uczyłeś?
Kurczę.
<laughs>
Ja zaczynałem generalnie, zaczynałem sam coś tam rzeźbić.
Mhm.
Potem zgadałem się z takim yy, Przemkiem z owczarni. Trochę żeśmy porobili. Potem żeśmy się zgadali z Waldkiem z Sopotu. No i tak jakoś, yy, jakoś to poszło dalej. Potem poszedłem do wojska, z wojska wyszedłem, poszedłem od razu na kurs kowali podkuwaczy do Kadyn.
Mhm.
Tam zrobiłem czeladnika jako kowal, wtedy nie było zawodu podkuwacza. No w międzyczasie jeździłem na jakieś szkolenia tam, yy, czy do Niemiec, czy do Czech żeśmy jeździli z chłopakami, do Holandii jechałem. No i oprócz tego szkolenia były w Polsce rozgrywane jeszcze jakieś, nie?
Mhm. Mhm.
No i tak potem, jak już zrobili zawód podkuwacza, zrobiłem czeladnika yy, jako podkuwacz. Zrobiłem yy, mistrza w, jako podkuwacz, nie?
Dobra.
No.
A teraz powiedz mi, takie pytanie mam. E, ile koni tak miesięcznie podkuwasz?
Nie wiem. W całym swoim takim cyklu, powiedzmy sześcio- czy ośmiotygodniowym, myślę, że mam około trzystu do trzystu pięćdziesięciu koni.
No tak, tak. I co? I to są po cztery podkowy na konia, czy?
Nie no, część jest werkowanych, część jest kuta na przód, a część jest kuta na cztery, nie?
No to to jest około, nie wiem, dziewięćset podków y, miesięcznie do przy, przybicia, do przystosowania.
Może tak być, ja nie, tego nigdy nie liczyłem. <laughs>
<laughs> No to to jest kawał roboty, że tak powiem, nie?
Jest trochę, no.
A co, jest to trudna fizycznie praca? Jest to niebezpieczna praca? Jak ty to?
Jest na pewno niebezpiecznie, bo pracujemy zawsze ze zwierzakiem, który, nie wiem, zawieje wiatr, podleci kot, jakiś pies się spłoszy, może wyskoczyć. Ja robię tylko spokojne, powiedzmy, konie, tam z, z jakimiś wariatami nie walczę.
<laughs> Nie walczysz.
<laughs> Przyjechałem zdrowy do roboty i chciałem wyjechać zdrowy.
<laughs> Rozumiem, <laughs> rozumiem.
Ale niebezpieczne, no ciężka jest praca, nie?
A miałeś jakąś kontuzję w swojej historii?
Nigdy mnie koń tak nie poturbował, żebym nie mógł robić, nie?
No ale tam...
Nie miałem nigdy nic złamanego, nic.
Ale kopniaczek był gdzieś, co?
Kopy dostałem, no.
<laughs> To są miłe zwierzęta, nie? <laughs> A tutaj co, wygrzewasz tą podkowę, tak?
Grzeję podkowę, no.
Do jakiej temperatury ona się tu rozgrzewa, tak?
No, myślę, że gdzieś koło tysiaka.
Koło tysiąca.
Koło tysiąca, no.
Wow.
Taka jest naj, najplastyczniejsza, nie?
Aha, i wtedy co? Wtedy się ją dobija?
Dopasowywuję na kowadle i potem ją przykładam do kopyta, sprawdzam, czy pasuje, czy nie pasuje, czy ją...
Jasne, jasne. Okej.
Do kowadła podchodzę tyle razy, ile potrzebuję, nie?
Mhm, oczywiście.
Żeby ją spasować kształtem yy, do tego kopyta.
Faktycznie to wygląda na miękkie, jak tak wyjęte.
Kiedyś mówili, że zimny kowal krótko żyje.
Zimny kowal trudno żyje.
Krótko.
Krótko żyje.
Krótko, no.
A jak ten Harry w ogóle? Dobrze chodzi?
Tak, dobrze.
Nie musisz kłamać, nie masz mikrofonu. Ciebie nie nagrywają.
Kowal prawdę ci powie. Zagwozdki to mi pokaż. No ciekawe.
Podkowiaki. Tak samo jak mamy różne rodzaje i modele podków, tak samo mamy różne rodzaje i modele i rozmiary gwoździ, nie?
Podkowiaki. Aha. Okej.
Inne na kuce, inne na duże konie, inne na średnie, inne na do zaprzęgu.
No bo to wiadomo, różnego, różne są te kopyta, nie?
No i no ale podkowy są różne też.
Mhm.
Do wyścigówek na przykład są inne gwoździe niż do no do tych standardowych podków, nie?
Aha. To tak jak w samochodzie sliki, nie?
Hmm? No no.
Ja to zawsze się obawiałem, że to konia może boleć.
Może boleć.
Słucham?
Może boleć.
Może boleć, tak?
W sensie, że można zrobić tak, że zaboli. To nie powinno go boleć, ale można tak zrobić.
No bo tak naprawdę to co to jest? To jest paznokieć, nie?
Powiedzmy.
Powiedzmy, taki trochę większy, nie?
No, człowiek w paznokciu nie ma kości, nie?
No.
No, a tam są kości i jest cała siatka krwionośna w środku, w kopycie.
Aha.
Naczynia włosowate po rozciągnięciu to nie wiem, chyba zależy od, od wielkości kopyta, ale mają ileś kilometrów.
Ła. Co ja, a, a, a co potem, potem przychodzi hybryda, czy co? Teraz rozumiem, że będziesz ten.
Zaginał gwoździe.
Zaginał gwoździe, a potem będzie ten peeling taki ładny, kurczę, żeby były gładziutkie?
Nie, tu już nie. Na następnym koniu to tak.
Na następnym.
Tu jest, tu jest tylko przebicie podkowy, tu nie możemy za bardzo ingerować, nie?
Ten koń jest facetem, to jemu nie wypada chyba tak, kurczę, malować.
Nie, to jest kobyła.
To jest kobyła. No nie, no to powinieneś się postarać tutaj jakąś hybrydę położyć.
Dobra.
I co, standardowo tu wycinasz e, pewne fragmenty kopyta, oczyszczasz je generalnie.
Obumarłe takie, no.
Obumarłe te elementy, tak?
Lepiej zostawić więcej niż wyciąć za dużo, nie?
Jasne.
No.
Odsuńmy się.
Nie.
To jest taka jakby stara oponka to, co teraz wycinasz, co?
To można porównać do obcinania paznokci.
Do... A.
To można porównać, no.
Rozumiem. A, bo to jest to, co narasta, tak? Ten element.
Co narasta, ja. Podkowę się ściąga, obcina kopyto i przybija się podkowę, nie?
Rozumiem.
Ja go w lesie znalazłem. On był za łapkę do drzewa uwiązany.
O, to jest kowal, a to jest piesek kowala. Tak? A jemu też podkuwasz?
Tak.
A które? Robisz go na przód czy na tył?
On na cztery.
<laughs> Tak? Wiesz, no dziwne, żeby szewc bez butów chodził, nie?
Nie wiem, ja go mam prawie dwa lata już. Jak go znalazłem, to był mały jak puszka po piwie.
O jasne. I co, i tak z tobą towarzyszy ci, twojej pracy?
Cały czas.
Cały czas.
Bryczką jeździ ze mną.
O. E, powiedzmy tak, poza pracą e, e, też zajmujesz się końmi? Też jeździsz konno, czy, czy jak to wygląda w twoim życiu?
Jeżdżę wierzchem i zaprzęgami. Teraz, teraz głównie zaprzęgami jeżdżę.
Zaprzęgami, tak? A jakie to są zaprzęgi?
Startuję w zawodach singlami, czyli jednym koniem.
Aha.
A tak ogólnie w życiu to jeżdżę i jednym, dwoma, trzema, czterema i pięcioma też jechałem.
O. E, a jakie, ty, jakie konie są najlepsze do bryczki? Takiej, e, jakbyś mógł zdradzić trochę, kurczę, jakiej rasy to są konie?
Najlepsze do bryczki, do zaprzęgu.
No nie wiem, no właśnie do, do takiego zaprzęgu, który, którym, e, e, którym powozisz. Jaka rasa?
Do sportowego zaprzęgu myślę, że na dzień dzisiejszy najlepsze są Ślązaki.
Ślązaki, tak?
No.
Jest tak naprawdę po, po tej pracy, którą robisz, twoja pasja, taka naprawdę coś, co, co, co naprawdę lubisz?
No jakby to nie była moja pasja, to bym nie jeździł.
Rozumiem, rozumiem. Czyli to jest coś, co...
Tak zaprzęgnę, jadę do lasu, czy jadę na place, tak po odmurzyć się trochę, nie?
Rozumiem, rozumiem. Czyli to też jest pasja, tak? Po części ta praca, którą tu wykonujesz, to też jest yy, związana z pasją, co?
Jo, pasja, pasja, no.
Pasja. Wiesz co?
Nie jest to praca, że idę na ósmą do szesnastej robię, tylko się cały dzień praktycznie siedzę przy koniach, nie?
Mhm. To dziękuję bardzo za miły wywiad. Nie przeszkadzam dalej w pracy. Dziękuję bardzo.